W przyszłym roku agencja planuje ogłoszenie tylko dwóch konkursów. Pierwszy to konkurs na niekomercyjne badania kliniczne. Alokacja na ten konkurs w tej chwili przewidziana jest na dwieście milionów złotych. Drugi konkurs to konkurs na eksperymenty badawcze, również w zakresie niekomercyjnym. Rozdzieliliśmy te dwa konkursy, ponieważ do tej pory konkurs na niekomercyjne badania kliniczne dotyczył również eksperymentów badawczych. W przyszłym roku chcemy to rozdzielić tak, aby każda, każdy podmiot mógł zadecydować, jakiego typu badanie będzie wykonywał. Alokacja na konkurs dotyczący eksperymentów badawczych to siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Konkursy te będą ogłaszane na przestrzeni drugiego i trzeciego kwartału roku dwudziestego piątego. W przyszłym roku agencja przekłada całe swoje siły na realizację badań własnych. Będziemy realizować już rozpoczęte w tym roku dwa badania własne dotyczące endometriozy i dotyczące analiz związanych z używaniem wyrobów nikotynowych. Oraz chcemy rozpocząć dwa nowe badania własne, jedno dotyczące oceny poziomu świadomości Polaków w obszarze medycyny i badań klinicznych, a drugie dotyczące zasadności i podstawy refundacji używania urządzeń do ciągłego monitorowania glukozy u cukrzyków. Agencja Badań Medycznych będzie rozwijać współpracę międzynarodową na różnych poziomach. Pierwszy poziom to edukacja i chcielibyśmy tutaj kontynuować współpracę z Harvard Medical School. Drugi poziom to wspólne przedsięwzięcia mające na celu propagowanie dobrych praktyk medycznych i tutaj chcielibyśmy zaprosić wszystkich Państwa na Cancer Week, który będzie organizowany w przyszłym roku i będzie to bardzo duże spotkanie z udziałem róż-, agencji europejskich i amerykańskich. Współpraca międzynarodowa to przede wszystkim wysoki poziom działań, nie tylko agencji, ale również i naszych beneficjentów. To poszerzanie wiedzy i udostępnianie tej wiedzy na wszystkich poziomach, ponieważ mówimy tutaj zarówno o naukowcach, jak i o lekarzach, jak i o jednostkach, które będą z agencją współpracować.